Moja żona, ty powinieneś jej tok rozumowania znać.
Warszawa do Egiptu pasuje na pewno.
Nie, no gdzie do Egiptu torebka?
Tak, w chuj.
Nie torebka.
Ta torebka mnie tak... I skąd byście wzięli tą torebkę do Egiptu?
Dzięki. Że jestem facetem. Może się identyfikuję jako kobieta.
<laughs>
Ja się identyfikuję jako helikopter bojowy. <laughs>
Ja pierdolę.
Okej, chuj. O, dziękuję.
Aha, dobra.
Kurwa, na tego chomika się uparli.
<laughs> No bo ty zacząłeś tak gadać.
Bo dla nas chomik jest...
O chuj!
Chomik tu wpierdala ogórki, kurwa.
Ja myślałam, że oni dla beki mówią o tym chomiku.
Ja też nie.
Dobrze.
Dobrze, bo ja mam odpaloną streama i Foxa, to żebym nie widział haseł.
Solinek teksta będziesz chciał sobie... Czy będziesz chciał zgadywać?
A wiesz, że jak masz nas odpalone, to możesz po prostu nas zminimalizować i sobie otworzyć to, co tam potrzebujesz na osobnej karcie, albo nas wyciągnąć jakby z tej karty. I to nie będziesz widział.
Ja wolę widzieć czaty dobrze. Bo tam dziki widzę dobrze z tą peleryną cię w chuja zrobił.
Aha. No zrobię fuja.
Ja wiesz, że to mój moderator.
I wiesz, że to jest twój moderator, ale myślałam, że wiesz, tak z dobroci serca, nie?
Słucham.
Nie, znaczy on nie chciał nic złego zrobić, bo ja mam streama, wiesz, ja skończyłem streama, tylko w sensie, kurwa, jest, mam agenta.
Bardziej mech mech. Aha, dobra.
Ktoś mnie wołał, ale nie wiem jeszcze kto.
A co się stało?
A, bo ty mówiłeś coś, że co ja będę chciał na Nexta?
Opowiadaj.
Szefować, czy...
A to i taka będzie w losowanku.
I tak będzie przemieszane najpierw.
Zobaczymy.
Nie wiadomo.
Póki co jesteśmy trzeci raz z rzędu razem, tak? Czy drugi?
<laughs>
Trzeci.
No wy teraz odgadujecie, no wy jesteście w drużynie znowu, ale jestem cały czas z Dybą na przykład, nie? To tak się do końca nie da przemieszać, nie?
Mhm.
Żeby nikt
No ciężko przy
Się
z kim nie był.
sześciu osobach.
będzie się mieszało samo, daj spokój. Na razie daj spokój. Dobra, co tam da za słówko do zgadnięcia?
Ej, bo to z dobroci robię.
Dobra, na waszą wiedzę.
No. Widzisz, ja w ciebie wiarę miałam od początku. Jedzenie. Gołąb, że gołąbki?
Gołąb, jagoda
Co jeszcze? Jagoda na pewno, no. Szef, że szef kuchni? To mi tak ewentualnie się kojarzy. Jeszcze widelec.
i Cezar, może być sałatka Cezar.
Może być sałatka, ale to mi tak najmniej pasuje. Najmniej pasuje mi Cezar i szef. Ja w zasadzie bym zaznaczyła te trzy, nie? Nie wiem, czy coś jeszcze tutaj jest takiego. Nie, no chyba tylko te. To co, zaczynam od jagody jako pewniak?
No. Teraz bym poszedł widelca.
Dobra. I na koniec gołąb czy szef?
No.
Czy ten Cezar?
Znaczy Cezar podejrzewam, że Dyba nie je sałatki Cezar.
Okej. Czyli szef kuchni albo gołąbki. Twój moderator podpowiada mi, że szef.
Ja bym w gołąbka poszedł.
W gołąbko byś poszedł.
Ja uważam, że Dyba gołąbki lubi jeść.
Mi się kojarzy z dybą najprostsze myślenie, jakie może być do takich rzeczy, więc dlatego kurde mi się ten szef tego.
Że szef kuchni?
No. Cholera wie. Bo wiesz co, najbardziej się po prostu boję, że od razu im dam punkt dodatkowy i będziemy na równi, nie? Dobra, idziemy w te gołąbki, jak mówisz gołąbki, to gołąbki.
Nie no, czekaj, to zawsze możemy pominąć i zostawić na następny.
No niby tak, nie? Ale wiesz, z drugiej strony pytanie, że oni nas mogą nadrobić, wystarczy, że jedno zgadną, nie? To już nas nadrabiają. A jak zgadną dwa, to są do przodu znowu.
No to tu czekaj, to tobie Dyba bardziej z szefem by się kojarzył, tak?
No.
No ty Dybę lepiej znasz.
No i ja nie wiem, czy ja go tak dobrze znam, wiesz, o co chodzi.
No, bo grasz z nim często.
No gram z nim często.
Dawaj tego szefa.
Powiem wam tak, pomyślcie.
No i chuj.
O.
O.
Dziękuję.
Super.
Dobra, czyli jednak to były gołąbki.
Dobra, mamy na następną ten, pamiętaj.
Mumia.
Na pewno. I jeżeli, czekaj, coś było takie słowo jeszcze jedno, które mi tam szło.
Ja przepraszam, że ja to powiem, ale bandaż napisany z błędem, boli mnie to, nie?
Jeżeli bandaże, to mumia na pewno. Ja bym dał jeszcze w bandaże, wiesz co? Czekaj, gdzie to mam?
Nie no, podpowiadaj, podpowiadaj.
Bandażewska jak ma na imię?
No przecież widzisz tak samo jak ja, nie?
Ola.
Ola.
No daj spokój.
Ola, masz przejebane, widzę, z tym jednym, bo jak tak trafią, to jest lipa.
Nie zrobiłeś tego złośliwie.
Nie, no. Nie
Może duch jako mumia?
Bez sensu.
Wiesz co, ja bym dał raczej jak już to w piłkę, kurde, bo tam wiesz, jakieś kurde kontuzje czy coś, to bandażują, nie?
Też takie szwy. Aha, no może.
Idę do Foksika robić błędy. No, nie przepraszam ciebie, no nie denerwuj się, no nie
No nie wiem, kurde.
Ja bym to tak połączyła.
halo, przykro mi teraz.
Ola, ty się nie możesz odzywać.
Twój moderator się zdenerwował i uznał, że
<laughs>
Ja nie,
idzie robić błędy i podpowiadać Foksikowi.
Chciałem, aha, właśnie, no, chciałem coś powiedzieć. Nie słuchajcie tego moderatora.
No.
<laughs>
No teraz to trochę jest chyba obvious, że to ta piłka i nie wiem, co za bardzo zrobić.
No ale on nie widzi tych jakby, wiecie, nie?
Ja właśnie też nie.
To od razu jakby
Ja wiem, ale po prostu.
Dobra, chuj, dawaj tą piłkę, no co zrobimy, nic nie zrobimy.
wiadomo, że nie robi tego złośliwie, nie?
I chuj.
A ok.
nie.
Dziadek jest smutny.
<laughs> Czyli jednak
Dobra, w chuja nas zrobiła. Ola, no co ty?
nasz kapitan nas.
Ja nikogo w chuja nie zrobiłam, po prostu nie myślicie logicznie.
Kurwa, jestem ciekawy, jakie oni mają słowa.
Też masz tak ochotę, wiesz, tak jak grasz w planszówkę, to wiesz, tak jak za dzieciaka niektórzy robili, że tak podpatrzeć tą kartę trochę.
No.
Ale nie możesz, nie? A co to robi tu?
Ej, ale fajna gierka, co?
No, strasznie spoko.
Jako że dwóch facetów jest w mojej drużynie, musicie myśleć trochę jak baba.
Ja i tak bardzo kobieco myślę, daj mi spokój.
Wcześniej miałaś mnie.
Kurwa,
I też nie
No ale ty
kobieto?
pomogło.
wiedziałaś mniej więcej, o co chodzi. I czułaś w którą stronę iść.
No rozumiem.
A skąd wiesz, że jestem facetem? Może się identyfikuję jako kobieta.
<laughs>
Ja się identyfikuję jako helikopter bojowy. <laughs>
Ja pierdolę.
O Boże.
Masakra.
Dobra, to póki jeszcze mogę powiedzieć, bo oni nie mają, no to jako mumia to nie umarli, no to duch by też pasował. Mimo wszystko.
Myślisz?
No.
A nie Cezar?
No
Bo oni wzięli jako sałatkę, ale mógł wziąć
bez jaj.
Ej, Cezar zawsze miał
Cezara jako, że został
No.
bandaże w bajkach.
zmumifikowany później.
A jeżeli nie miał, wiecie, złotych zdobień, a nawet jeżeli je miał, to po prostu miał bandaże bardzo często, tak zauważyłam w bajkach. Nie wiem w ogóle jakby, czy jakkolwiek to się łączy z prawdą, nie?
Ja pierdolę, mam taką lipę, że nie wiem co tam.
Ale to mi się kojarzy.
No ale grom też jest jakby, to jest ta jednostka polska, no i wiesz, w
Te bluzki przynajmniej wyglądają, jakby to były bandaże.
No
Tak tutaj, nie?
jakimś trafieniu bandaż.
dobra, ale grom to też masz jako, wiesz, grom z jasnego nieba na przykład, wiesz o co chodzi.
Zawsze wokół nadgarstka tak gdzieś dotąd, że zawsze miały jakieś bandaże.
Aha.
Albo jakiś taki dziwny strój.
W sumie dużo by może być do bandażu też bieg. Chociaż nie, bo bardziej jak złamiesz nogę.
No też o tym myślałem, ale nie wiem.
Rozumiem, że ja nie mogę nic wtrącić
Nie, nie możesz
Nie, nie.
w te.
podpowiadać niestety.
Dziękuję, Piterek.
Na razie nic wam więcej nie wymyślę.
Kanalizacja. No to rura, nie?
Kanalizacyjna?
Czekaj, Anna, pamiętaj, że jeszcze mamy to jedzenie.
Proste.
To co, chcesz najpierw
Ja cio.
No tutaj...
gołąb czy rura? Rura jest pewniak jak dla mnie.
Nie no, rura to obvious, no. I teraz pytanie, ten gołąb z jedzeniem?
Ja myślę, że gołąb.
No to dawaj, bo ja jak zaznaczyłem ostatnio, to był niebieski. No i gitara.
Dobra, strzelamy coś?
Już nie możemy. Można jedno więcej niż szef dał.
Aha. Aha, taki myk.
I jakim kurwa cudem <laughs> nie pomyśleliście o tym gołąbku? Pierwsze co pomyśleliście to gołąb i później takie, a w sumie może jednak nie
No ja właśnie pierwsze co
I go nie daliśmy,
gołąb?
pomyślałam, to szef kuchni, no.
no.
Takie gołąb to pewnie, ale w sumie może tak nie gołąb.
Jakby nie patrzeć, pierwsza myśl najlepsza, nie?
No bo kurwa, im więcej się myśli, tym więcej, wiesz,
Tym gorzej.
Dokładnie.
no tym gorzej.
Dobra, do tego mi pasuje Solinek Grat na pewno.
No i garbus.
Ale proste w chuj.
No i Garbus by pasował, no. Ale musisz pomyśleć jak kobieta, nie?
To klikać?
Oni mają duży samochód, to jeszcze może być gigant.
Okej.
Nie.
Nie no, no grat, no to też, no.
O chuj.
Coś, opo!
<laughs>
LOL.
Patrzcie, kurwa. No nie, no kurwa, jak można było z samochodem nie skojarzyć ta.
No.
Chyba że klimat ewentualnie. Bo gigant to mi ni chuja do samochodu.
I nie psuje samochód.
Jeżeli chodzi o samochód, to ewentualnie z klimatem związać.
Albo bieg, że biegi.
Macie w domu.
Bo tak. Co, Ola, mówisz?
Że graty to są w domu.
Ale grat jako samochód, wiesz, o co chodzi.
Ej, tak tego nie rozkminiałam, lel. Ej, ale to też jest prawda, też może graty w domu.
No dobra, grat to też może być kurwa z nieba, nie?
No, właśnie za szybko działacie.
Ale nie tak pisane.
Trzeba przedyskutować.
Pisane właśnie.
Ale samochód to też może wpływać na klimat. No to kurwa mogę albo zaznaczyć bieg, albo klimat, albo chuj wie co. Ewentualnie środowisko.
Ej, jeszcze jest
Zaczynają się
Paragraf też może być.
bieg, no, rzeczywiście.
kłótnie.
Paragraf też może być, bo jadąc samochodem dostajesz mandat z paragrafu jakiegoś.
A później sąd od razu, bo dostałeś za tą karę i trafiło do sądu.
No to ja bym mógł równie dobrze to w tą stronę. No
Do sądu, tak.
Albo dla środowiska nie jest zdrowe.
właśnie, to w tą stronę pójść.
I jak jedziesz samochodem w nocy i z naprzeciwka światłami walą, to jest blask też, nie?
No, dla środowiska, dla klimatu.
W oczy. Tu wszystko pasuje do samochodu.
Klimat to też klimatyzacja, można tak rozwinąć.
Tak, tak.
Tak,
Kur.
Mi się, wiecie co, z tych wszystkich słów, nie?
ducha też można dać, nie?
Najmniej mi się kojarzy w ogóle do tego gromu, bo mi się to kojarzy jako jednostka specjalna w ogóle, nie?
Ale wy rozkminiasz, ja pierniczę.
Dobra, ale słuchaj, Solinek, musimy pomyśleć jak kobieta. Kobieta myśli najprostszym tokiem myślenia. Dlatego nie będzie rozpierdzielała bardziej. A to będzie szło w proste rzeczy.
Ej, ktoś nas obserwuje w ogóle, nie? Bo obserwacja ktoś jest, bo pokazuje mi graczy 7.
Mamuto.
A.
No.
Piciu. Piłam przed chwilą, ale nie wiem, czy przed, czy po tej, więc tak. Siema w ogóle, co tam u ciebie?
I Solinek, to co, na bieg się przerzucamy?
No ta, bo to by tak pasowało do tych dwóch rzeczy, nie? To jest taka chyba najbezpieczniejsza droga póki co.
No spoko. To jak nam zostanie, to damy w ten bieg.
Pod ten bandaż i...
Niech on da coś prostego. W porządku, dałeś już wypiłować.
Chyba połącz więcej niż jedno.
Uuu, zmieniasz pracę?
Dobra, ryzykuję.
Te dwa.
Musicie pomyśleć.
A na co przychodzisz? No to czekaj, duch na pewno.
Martwy?
Duch
No i Cezar, bo też jest martwy.
też jest martwy.
Się ujebałem tego Cezara.
Ale jak grom zdjęła ci pierdolnie, to wtedy też wpadasz, nie?
No to też. Albo jak staniesz przed sądem ostatecznym, to też już jesteś martwy.
Xadafix, a jak często myślisz o Imperium Rzymskim?
Ej, w sumie. Dobra, duch na pewno, nie?
Wcale.
<laughs> Jakie pytanie.
Teraz.
<laughs>
Xadafix, duch zaznacza się.
No duch zaznaczaj, no.
Dobra.
Dobrze, a nie, to nie nasze.
<laughs> Dobrze, no bardzo dobrze.
Dobrze.
Dobrze, dobrze, Solinek, że nam kibicujesz, dobrze.
Dobra.
Tak, bo jestem miły.
No to drugie jest w chuj naciągane.
Dacie radę, dacie radę. Tak przegracie, ale dacie radę.
Będzie w Foxie, że to drugie tak w chuj naciągnąłem, że się dziwię, że Ola się nie śmieje jeszcze.
<laughs>
Albo nie iść do światła, to blask też ma sens jakiś, niby.
A, w ogóle mnie zawsze kurwa fascynują rozkminy Any. Anna generalnie myśli o wszystkim, tylko nie o tym, o czym normalnie by się pomyślało.
Czyli nie blask, dobra.
Ale Anna, jak do jeziora wpadniesz, to i się utopisz, to też jesteś już, wiesz, martwy.
No niby tak, no. Ale jak klimat
Jak podejdziesz pod odpowiedni...
Ale w
Ej, dobra, idąc tą waszą logiką.
przegnie, to też się ugotujesz.
<laughs> pianie też można się utopić idąc tą logiką, nie?
<laughs> Chciałem to powiedzieć.
Albo gigant
<laughs> Przełożyć.
<laughs>
się zje.
Jak w wściekliźnie dostaniesz pianę, ci poleci z gęby i też jesteś już martwy.
I źle to wpływa na środowisko.
Ale jeśli tak, ja tak,
Jak na ciebie gigant nadepnie, to też jesteś martwy.
Ej, a jak masz sąd i na przykład jak się nazwa na zasadzie, że jest kara śmierci w Ameryce?
to jest, w Foksie to jest jakbyś powiedział, że jak podejdziesz pod nieodpowiedni paragraf, to też idziesz pod kurwa katusz w
W niektórych stanach.
No, ej, mi ten sąd pasuje, bo to sąd ostateczny jak śmierć i tam stajesz sobie przed bramami niebios.
USA.
Ja bym obstawiała te... Może to nie. Ale te dwa.
Nie no, paragraf, nie przesadzaj. Mi ten Cezar jeszcze pasuje.
<laughs> I to ni chuja nie pasuje.
No Cezar nie żyje, Ave Cezar.
Jeszcze gigant rządzie zgniezie stopą, nie? No to jeszcze to mi się kojarzy.
Co ja powiedziałem?
A to nie słuchałam ciebie. <laughs> Telepatia, kochanie.
Ale jak nie masz gracji i się wypierdolisz na głupi ryj, to też możesz być martwy.
To też dobry pomysł akurat.
Czyli ja jak przez większość życia.
Dobra, Anna, zgadzamy się tylko przy sądzie. Bierzemy sąd.
Jak się walnie grom, to też umrzesz. Czyli myślisz, że sąd?
Kurwa, jak jest czarny?
I ten grom mi się bardzo mocno kojarzy, kurwa.
Grom?
A co, jak jest czarny, to gorszy?
Co?
Bardziej kolorowo.
Grom się kojarzy z jednostką specjalną jak nic, nie?
Jak jest czarny, to przegramy wtedy, wiesz?
Wiem. Czy pomijamy?
Nie, no właśnie grom mi się kojarzy z jednostką, tak jak Foxy powiedział. I nie wiem.
To ja mówiłam.
To ty mówiłaś, a to nie Foxy przed chwilą powiedział?
Nie. Ja to mówiłam wcześniej.
No ja przed chwilą to powiedziałem, ale Anna to też wcześniej mówiła.
A ja to mówiłam wcześniej.
Ona cię nie słucha, pamiętaj, Foxy.
Ja wiem, ja wiem. A to nic nowego.
Też cię kocham.
Widzisz, nawet nie zaprzeczy. Żeby nie było, że kłamie.
Dobra, weź zaznacz to, co uważasz, bo ja bym tak czy siak na grom zaznaczyła, więc...
<laughs> Czekaj, będziesz Anna z tego robiła odcinek?
Po prostu jebnijcie losowy strzał może.
Nie wiem.
Ja bym z tego kompilację zrobił.
Może być, no.
No, to będzie dobre. Kurwa, no nie wiem.
Zaznaczaj coś. Pozostawiam to tobie. Możesz nawet pominąć, nie obrażę się.
No i chuj. Ale dobrze, dobrze, neutralne.
No dobra, neutralne, neutralne jest git.
To trzeba pamiętać, że jeszcze jest coś do martwego, ale co tu jest kurwa martwe? Mówię, Cezar, on nie żyje.
Xadafix jest zero.
Kto jeszcze będzie martwy?
Xadafix zaraz będzie. Uduszę go.
Barbie, Lala.
Lala, no.
Lala i Gracja na bank.
O kurwa, hej, powiem ci, Ola,
Gracja może?
Gracja, no ja też bym w to poszedł.
patrzę na twoje słowa i nie wiem, do czego bym dobrał słowa.
Ale czekaj chwilkę.
Nie, nic innego mi nie pasuje do Barbie. Lala na pewno.
Może też blask.
Gdzie to do Barbie z blaskiem?
Ale no Gracja lepiej pasuje, nie?
Nie, nie, nie chuja. No. Co, zaznaczamy Grację?
No lecym.
I chuj.
Dzięki bardzo.
Aha.
O.
Yes.
<laughs> Ale Ola musi być wkurwiona na nas, nie?
Okej. No, też o tym
<laughs>
Spoko.
pomyślałem.
Dyba na nas też wkurwiany.
Z wami jest nie tak.
2 punkty daliśmy i jedno zmisowaliśmy, git?
No i ale co, jak z nami jest nie tak? No Barbie to mi się z Gracją właśnie kojarzy.
A dobrze, nie zaznaczyliście piany, nie?
No ale jak lalka może mieć grację, jak jest plastikowa?
No i co?
Ale oni film oglądali.
A oglądałaś film, bajkę i inne takie kreskówki były?
No właśnie.
Kolor.
Więc.
No to barwa na pewno, no.
No i miała Grację.
No to na pewno barwa.
Zaznaczać od razu?
Tak. I teraz pytanie, czy idziemy w ten grom.
Dobra. Jednak dobrze poszedłeś, Elosinek.
Spróbuję tego Cezara, bo on rzeczywiście w sumie jest martwy, wiesz? Tak teraz rozkminiałam to, wiesz, co w trakcie, jak oni gadali.
W ten blask dobrze poszedłeś, chyba, wiesz? Z tą
Nie sugeruję wam żadnej
No.
Barbie.
odpowiedzi, nie sugeruję wam żadnej odpowiedzi, nic nie mówię, ale pamiętajcie, że macie dwie karty tylko.
Ale wam się ten Cezar wkręcił.
Się wkręciło?
To jak?
Dobra, dla kontentu przedłużmy to jeszcze, bo oni mają 4. Zakończ.
Bez kitu, oni tak długo to wszystko robią, a my... A, dobra, jednak już nic.
To się tu pultasz ty.
Musimy więcej pomyśleć.
Który się tak pulta?
Następnym razem.
Dobrze.
Kalina zaraz wyjaśnię.
Okej, przepraszam.
Bo ty, Solinek, w gorącej wodzie kąpany jesteś i tu byś chciał szybko wszystko robić.
<laughs>
<laughs> Jak ją pierdol.
My z Anastazją jesteśmy rodzicami i jesteśmy już, wiesz, rozsądni.
Tak, oczywiście, że tak.
Nie wiem, ja też jestem rodzicem, jakby nie patrzeć, tak?
<laughs>
Proszę, proszę mnie kurwa nie obrażać.
A ja mam psa.
<laughs> Ej, a może Solinek też jest, a o tym nie wie?
Ja też mam psa.
Z kim, kurwa?
No właśnie.
Przypominam ci,
Z ręką.
No pomyśl.
że już...
Skarpetką, ja nie wiem.
W sumie...
Może go nie poinformowali. Dowie się za 5 lat, jak dostanie wezwanie na alimenty.
Maraton, dobra, na pewno bieg będzie.
Maraton na 2. No to też jezioro, no bo przy maratonie.
No bieg to od razu do tego samochodu wszedł, nie? Co, maraton?
No ale... A nie, dobra, to jest...
Czy jezioro, maraton, jezioro? Jakby był triatlon, to jeszcze jak cię mogę, to bym to jezioro zahaczył, nie?
A, triatlon, pojebało mi się. Dobra, może ten blask?
Zaznacz. Chuj.
No jak?
Jakim chujem? No to... No nie mów, że jeszcze
A ten blask do
Też nie wiem, co jest
dobrze myślałeś z tym
czego był?
do tej
W
jeziorem, no.
Barbie.
maratonie.
Barbie. Klimat, Cezar, Gigant, Jezioro, Encyklopedia. Grom, paragraf, piana. Środowisko.
No kurwa.
Nie, ja nie kumam.
Ja też nie kumam.
Dobra, Ola, twoja logika nas zniszczyła.
<laughs>
Kurwa. Nie wiem już kurwa nic.
Ja to,
Dobrze, że chociaż biała, a nie.
No to wytłumaczcie mi, jak musi się blask połączyć z maratonem.
Jak ja mam kurwa tutaj słowo, to nic nie pasuje do niczego.
No jak wygrasz maraton, to jesteś w blasku, nie? Reflektorów.
Ja to bardziej pod tą Barbie już kliknąłem wtedy.
No tak. Dyba pojedynczo już dawaj. Oni nie dadzą rady.
Ja wiem, że pojedynczo, ale jak ja wam dam pojedyncze, to macie kurwa trzy opcje teoretycznie albo cztery nawet. Dobra, czekaj, coś wymyślę.
Ja cię kręcę.
Dobra, jedno mam dla was.
Du, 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 du.
Ty, Solinek, mam tu dobrą podpowiedź.
No.
Internet?
A to zaraz ci powiem.
Oki, spoko.
Niech skończą swoje.
Internet 1?
To mi tylko jedno tu pasuje.
Encyklopedia czy Wikipedia?
Wiki mi też tak podeszło to, ale no nic innego nie widzę.
Na bank.
Ewentualnie możecie paragrafy w internecie sprawdzić.
I bić pianę, kurwa, w internetach.
Xadafix, kurwa.
Kończymy, czy...
Dobra, robimy teraz na trzy robimy. Dajcie nam szansę.
Dajmy im szansę.
No dobra, macie, no.
<laughs>
Niech wam będzie.
Dobra, Solinek, nie?
Wyżulował.
Tutaj mi podpowiadają, że z Barbie to środowisko albo klimat by mógł pójść, bo z plastiku.
Jo. Aha. To środowisko bardziej.
I to nie jest głupie.
O Foksiu powiem ci, że dziki obserwator zna Ole.
Też bym poszedł w środowisko.
To on może kminić i...
No ja się spodziewam właśnie, że on ją zna, dlatego <laughs> tak na to patrzę bardzo, wiesz?
A co jeszcze do tego samochodu na przykład? Bo chyba z tego samochodu nie zgadliśmy, nie?
Nie, no to bieg, to był bieg, to ona to połączyła razem z maratonem, nie?
A, racja, sorko, sorko. Okej.
Jasne niebo. Ej, jakie oszustwo!
Dobra.
To są dwa słowa.
<laughs>
Jedno słowo.
Oszustwo!
<laughs>
Kurwa, nie są jedno słowo.
Ej, ale tutaj i tak w zasadzie nic nie pasuje.
Dobre, dobre.
Przecież i tak będą się zastanawiać, o co chodzi.
Dobre.
Ja i tak nie wiem, co zaznaczyć.
Ja bym zaznaczył grom.
Ja bym też nie wiedziała.
<laughs>
Ja bym grom zaznaczył.
Ja bym zaznaczyła blask.
Aha, to kurwa,
Blask już był.
<laughs> Wiem.
Foksiu, nieźle ci. Grom i kurwa jasne niebo? A to nie było z ciemnego nieba?
Ola,
Grom z jasnego nieba.
A, że w ten sposób.
No.
daj na 3 teraz, żeby mieli szansę strzelić.
My to chyba czarnej szukamy.
Uuu, ej, no to nawet nie wygracie, choćby nie wiem co, chyba że my źle strzelimy.
Dobra, zaznaczaj, wyjebane.
Dobrze!
<laughs>
Ana powiedzieć, że jest czarna.
No, powiem ci, Anna, że Anna, oni mają wciąż szansę, tak ci powiem.
Dobra, dawać, nie wiem, środowisko? Czy nie, jako to Barbie?
Ta, ale... No ta.
Tak?
Posłuchamy widza kochanego.
Dobrze. Znaczy tam napisał, że środowisko albo klimat, nie? Ale ja myślę, że bardziej środowisko, jeżeli chodzi o plastik.
No ja też za tym bardziej.
No to chuj. Jest, mamy to!
<laughs>
Ty, dobrze poszli.
Powiem wam tak, wygraliśmy.
No tak, no bo tam było...
Czekaj, czekaj, Fox.
I oni mieli jedno hasło, nie? No w sensie na jeden. Tropikalne?
No to i
Klimat.
No klimat.
Ale łatwe w chuj.
jezioro.
No, a Cezar. Cezar.
Piana.
Kurwa, Cezara chciałem dać.
Jaki kurwa Cezar?
Jednak gigant.
Przepraszam, gigant do czego miało być?
Skąd wam się kurwa wziął ten Cezar?
Gigant do maratonu miał być.
Ale czekaj, ale co? Miał być klimat do tego martwy?
Czekaj. Jest coś takiego, dobra, okej, masz rację, Ola.
Nie, ja właśnie dałem
Nie wpadłem na to w tamtym momencie.
No bo jakbym wpisała Iron Man, to byście połączyli z jeziorem,
wam. Słuchaj,
No to...
a jezioro nie mogło być.
no właśnie, Anna, ja miałem tak, żeby wam dać, że martwy, to były dwie opcje właśnie, albo oprócz tego ten, to klimat,
No. Dobra, miałaś rację.
Tak samo myślałam, jak napisałam Barbie, żeby było właśnie Lala,
że martwy klimat, nie?
No.
gigant.
A jak nie martwy klimat, to że martwy, czyli że też poszedłem tą logiką, że inteligentny, czyli encyklopedia.
O kurwa.
Aha, ale to dobra, to tak żeś grubo przekminił.
Ale no bardziej to przekminiłem w ten klimat, że martwy klimat.
Lel, nie, no to na to bym nie wpadła.
Ale ubrane. A kurwa, tak
Dobra.
Next.
się modli.
Dobra, mieszamy, co?
Miałem klimat, ja mówię, jak wam wymyślić, żeby kurwa nie było ten,
Teraz ja chcę.
O.
O, ona.
żebyście nie dali jezioro. Dawaj Solinek.
Foxiu, znowu jesteśmy razem.